Masz fajne swoje zdjęcie i być może Ty dobrze wyglądasz w tym zdjęciu, ale tło nie za bardzo Ci pasuje. Albo chcesz zdjęcie, na którym świetnie wyglądasz, być może robiłaś jako selfie, wykorzystać to swoje selfie w zupełnie innej aranżacji, żeby to tło było inne. No i pojawia się pytanie, jak usunąć tło ze zdjęcia? Na dzisiaj będę chciała na to pytanie Ci odpowiedzieć. Mam nadzieję, że otrzymasz znowu dwa programy, które ułatwią Ci życie, bo jeśli masz Canvę płatną, a zakładam, że z tego programu korzystasz najczęściej przygotowując swoje grafiki, no to w ogóle tematu nie ma i możesz iść i nie oglądać tego materiału. Natomiast jeśli jednak korzystasz z Canvy bezpłatnej, no to w Canvie bezpłatnej nie jest możliwe usunięcie z tła, tła ze zdjęcia. Dzisiaj pokażę Tobie właśnie dwa programy, więc bądź ze mną. Już za chwilę pokazuję, o jakie programy mi chodzi. Ale zanim przejdziemy do programów, to tak jak zawsze proszę Ciebie w ramach oglądania tego materiału, który przygotowuję dla Ciebie całkiem za darmo, podziękuj mi tylko w ten sposób, że zrobisz fotkę w trakcie trwania tego materiału i udostępnisz w swoich mediach społecznościowych na Instagramie, na TikToku, na Facebooku, albo w relacji, albo w rolce, albo w poście. Będzie mi również miło, jeśli mnie oznaczysz na zdjęciu, bo wtedy będę wiedziała, że ten materiał faktycznie się ukazał, że podzieliłaś się ze swoją społecznością tym, że uczysz się i poznajesz nowe programy, a z drugiej strony będę mogła również udostępnić Twoją relację na swoich profilach. Także zachęcam Cię do takiej małej, do takiego małego działania. No dobra, ale teraz przejdźmy już do programu, bo na nie właśnie czekasz. Więc o jakie programy mi dzisiaj chodzi, jakie programy Tobie pokażę. Wskakujemy już na stronę internetową. Pierwszy program jest to program, który nazywa się sticker mule kropka com, łamane jeszcze na E U i łamane jeszcze na Trace, więc taka, taka długa nazwa, ale jak wpiszesz sticker mule kropka com, to wskoczy Ci dokładnie to, co w tej chwili tutaj jest pokazane. I żeby korzystać z tego programu, ważne jest, żebyś się zarejestrowała, żeby móc zacząć. Zresztą taka jest informacja. Sign in, zarejestruj się, żebyś mogła skorzystać, żebyś mogła rozpocząć. To, co ten program będzie robił? Oczywiście będzie usuwał, tak jak tu jest pokazane, tło ze zdjęcia. Zaraz Ci pokażę, jak to dokładnie będzie wyglądało. Możemy tutaj, no właśnie, kazać nam się zalogować. Możemy również zmienić tło od razu na tych zdjęciach, na których byśmy chcieli zmienić, na jakieś tło, które jest gotowe, pokazywane przez ten program. Ale dobra, zarejestrujmy się. Zarejestruję się z Googlem, bo to będzie chyba najprostsze w tym momencie. Tak jak widzisz, nie rejestrowałam się, żeby móc teraz korzystać. Rejestruję się Przechodzę i mam nadzieję, że tu się pokaże mój profil. Tak, już jestem w swoim profilu. No i teraz to, co muszę zrobić, to jest upload photo, czyli muszę dodać swoje zdjęcie. Przygotowałam kilka zdjęć, wybiorę jedno z tych zdjęć. Może tym razem to zdjęcie, zobaczymy, w jaki sposób program sobie poradzi. No i właśnie trwa proces usuwania tła ze zdjęcia. Sama jestem ciekawa, jak program sobie poradzi, bo szczerze powiedziawszy, bardzo dawno z niego korzystałam. Kiedyś, jak w Canvie nie było tej możliwości, to korzystałam częściej z tego programu, obecnie rzadko. No i program tak sobie poradził, szczerze powiedziawszy, bo tutaj uciął kawałek, który jeszcze mógł być, a zostawił też kawałek, który no jest bez sensu. Moja marynarka została po prostu źle ucięta. I tak naprawdę nie widzę, żebym mogła coś tutaj zmienić w tym momencie. Czyli nie mogę w tej chwili rozciągnąć, tak jak w Canvie na przykład jest, że mogę ten fragment sobie dodać, tutaj nie mam takiej możliwości. No ale ważne jest, że mogę na przykład już pobrać, zrobić pobranie tego, tego zdjęcia i ono mi się pobrało, zapisało się w jakiś ten sposób. Z tego też poziomu mogę dodać właśnie jakieś, jakieś tło, które bardziej by mi tu odpowiadało na przykład i które chciałabym od razu mieć już dodane do, do tego zdjęcia, które jest zrobione, bądź tło fotograficzne. Tu mam przykładowe właśnie, och, pokazuje nam się bardzo dużo różnych rzeczy. Zobaczymy, czy uda mi się to tak zrobić, żeby nie przechodzić przez to wszystko, ale pewnie będzie kłopot. No spróbujmy dodać coś takiego. O, i każe mi dodać i pewnie każe, będzie kazał mi przechodzić, żebym tutaj po prostu uploadowała. No nic, to w takim razie nie będę się tym bawiła. No to sprawdźmy w takim razie jeszcze nowe zdjęcie. Zobaczmy, jak poradzi sobie z drugim zdjęciem. Zauważ, że to pierwsze zdjęcie, zdjęcie mam zapisane. Dajmy teraz zdjęcie, na którym jestem na tle nieba z mojej innej sesji. Niech sobie poradzi, zobaczymy, co tutaj nam wykombinuje i czy faktycznie będzie lepsze odwzorowanie, czy słabsze. To możemy usunąć, pokażmy się. No i teraz zauważ, że jestem naprawdę już bardzo dobrze odwzorowana. To co zostało jeszcze ewentualnie to te elementy troszeczkę nieba w moich włosach, no ale to jest takie już szperowanie, które jest słabsze, plus y, oczywiście pomiędzy, mm, pomiędzy balonami, no i na sznurku też kawałek nieba zostało, więc żeby pewnie nieba nie widziała, to prawdopodobnie, no wyjdź, prawdopodobnie musiałabym użyć jakiegoś takiego koloru, który mi przysłoni te niedociągnięcia programu i w tym momencie takiego koloru użyłam i mogę ponownie pobrać obrazek. Jest to niedoskonałe, ale ważne, że jakaś opcja jest, możliwości usunięcia tego właśnie tła ze zdjęcia. I to jest pierwszy program, którego Cię zachęcam, który możesz zobaczyć. Też ten program dodatkowo możesz zakupić, w związku z tym będziesz miał po prostu o wiele lepszej jakości, jeśli chodzi o to, co Ci ten program oddaje. Przechodzimy do drugiego programu. Drugi program nazywa się Remove B G.
No i tu jeszcze upload. Przy tym programie, tutaj pousuwam te wszystkie rzeczy, akceptuję wszystkie pliki cookie. Cookie. Przy tym programie w pierwszej wersji zauważ, że nie mam takiej opcji, jak miałam w tamtym programie, że musiałam zalogować się. Od razu mogę dodać zdjęcie. I spróbujmy dodać to samo zdjęcie, które dodałam wcześniej. Zobaczymy, jak sobie poradzi teraz z tym samym zdjęciem ten program akurat. No i zobacz, ten program poradził sobie o wiele lepiej. Tutaj jest już dokładnie zachowana moja marynarka, jest wszystko w porządku. Co ważne, pojawia się jeszcze opcja edycji, więc prawdopodobnie kliknę w tą opcję. Mogę zmienić chociażby dokładnie tło, na przykład rozmieć to swoje tło, więc też dodatkowo fajna rzecz się pojawia. Super, bo mogę tylko od razu skorzystać. Mogę dodać inne tło, które jest gotowe, nie tak jak w tamtym programie, że musiałam klikać sobie na zewnętrzne jakieś inne banki zdjęć, tylko mogę z tego poziomu po prostu pododawać sobie. Więc też się pojawia naprawdę, naprawdę bardzo korzystna opcja, która, którą mogę wykorzystać. No i oczywiście mm, mogę też również dodać jakieś tło od siebie, plus mogę jeszcze wymyślić jakiś kolor, który tutaj jest dodany już domyślnie. No dobra, to jest tyle, jeśli chodzi o ten program, ale tak, chcę zamknąć. Zobacz jedną rzecz. Jeśli chcesz pobrać, to pobranie pozwala Ci dokonać tylko i wyłącznie preview image w dosyć małej rozdzielczości pięćset na pięćset. Ta rozdzielczość pięćset na pięćset pozwala Ci spokojnie skorzystać z tego zdjęcia w grafikach do mediów społecznościowych, ale już trudniej będzie skorzystać z czegoś większego. Możesz oczywiście pobrać, on się teraz tu zapisuje. Natomiast żeby pobrać wersję H D, czyli tą wersję większą, powinna się zarejestrować i ta wersja kosztuje jeden, jeden kredyt. Jeśli byśmy się zarejestrowały za free, ja tego nie robiłam, więc też to będę robiła po raz pierwszy, tak na dobrą sprawę, razem z Tobą. Również rejestruję się przez mój dysk Google, przez moje konto na Google, właściwie nie dysk Google. Sprawdzam, co tu się będzie działo. No i mam, mam ten image. No i tutaj również niestety, ale będę musiała mieć ten jeden właśnie kredyt, który no, będzie mnie kosztował. Ten kredyt, gdzie wziąć kredyty? Te kredyty po prostu kosztują. I teraz zobacz, jeśli chciałabyś pobrać na przykład dwieście kredytów, to musisz zapłacić trzydzieści dziewięć dolarów. Jeśli chcesz pobrać czterdzieści kredytów, wystarczy dziewięć dolarów. No i wtedy będziesz miała szansę zapisać być może czterdzieści aż zdjęć, w zależności od tego, jakie też duże jest zdjęcie, to pierwsze, z którego będziesz dokonywała zdjęcia dopiero wynikowego. Także jeśli będziesz chciała, to oczywiście zapraszam Cię do tego, żebyś skorzystała, natomiast i tak z tego programu naprawdę możesz skorzystać całkiem, całkiem bezpłatnie w tej wersji podstawowej. Zachęcam Ciebie. Zobaczymy jeszcze, jak sobie poradzi z drugim zdjęciem. Dodajmy to zdjęcie, zobaczmy, co tu się zadzieje.
Hmm. I tutaj też, się pora-, też sobie poradził o wiele lepiej, troszeczkę zostało bałaganu przy tej wstążce na dole, ale o wiele lepiej poradził sobie z balonami, z moimi włosami ten program. No i tu podobnie mogę pobrać tą wersję podstawową, ona jest sześćset dwanaście na czterysta osiem pikseli i tak jak wspomniałam, wystarczająca jest do tego, żeby można było z niej skorzystać w naszych, e, grafikach do mediów społecznościowych, natomiast pewnie niewystarczająca do tego, żebyśmy skorzystali do stron internetowych czy do innych możliwości. Ale zachęcam Ciebie, żebyś właśnie przyjrzałaś tym programom i Remove B G, i program, e, sticker mule kropka com. To oba programy, które służą właśnie do tego, żeby usunąć całkiem za darmo tło z Twojego zdjęcia i wykorzystać, e, i wykorzystać, e, po prostu teraz ten pobrany obrazek w Twoim projekcie. Możesz ten pobrany obrazek brać sobie go do Canvy, no i później już robić z nim różnego rodzaju cuda. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o programach, które na przykład usuwają z-, e, tła ze zdjęcia, niektóre z nich też są bezpłatne i co ważne, dają większe, lepszej jakości pliki wynikowe, to zachęcam Cię z kolei do udziału w moim kursie online'owym Grafika dla osób początkujących, gdzie krok po kroku w kilku modułach przedstawiam właśnie różne rozwiązania. Uczę Ciebie Canvy przede wszystkim, bo ten program dotyczy Canvy, ale też tego, jak postrzegać swoją markę pod kątem wizualnym, pod kątem graficznym. Później właśnie Canvę i później pokazuję Ci mnóstwo narzędzi dodatkowych, które mogą wspierać Twoje działania online'owe właśnie pod względem wizualnym, graficznym. No ale zanim jeszcze do tego przejdziesz, to zachęcam Cię oczywiście do obejrzenia mojej strony internetowej, bo tam masz zakładkę kursy i ten kurs online'owy znajdziesz. No i cóż, skoro tutaj jesteś, oglądasz ten materiał, to również bardzo, bardzo zachęcam Cię do tego, żebyś polubiła, zasubskrybowała mój, e, kanał na YouTubie, żebyś polubiła to nagranie, udostępniła je oczywiście też dalej, podzieliła się innym wiedzą, którą Tobie również daję całkiem bezpłatnie. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach wideo.